Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Boj начинается, tak sobie powiedział jeden gentleman. No i kolega tu gra sobie dziewiąteczką, a jaki kolega to możecie zobaczyć. To jest alfa et omega. Po łacinie to by było alfa i omega. Wszystko wiedzący. Dobra, ale tak na serio. Taszkent. Okręt, którym nie grałem od nie pamiętam kiedy. Okręt, którym jak grałem, to była jedna linia tych radzieckich niszczycieli i okręt, za którym nie przepadałem, bo był duży, miał słaby kamuflaż, artyleryjsko był dużo gorszy od Chabarowska. Jeszcze mówię o Chabarowsku, który miał zasięg dział piętnaście sześć i torpedy na dziesięć kilometrów przed tymi wszystkimi skopanymi nerfami, które ten okręt w mojej ocenie mocno popsuły. Okręt bywał wkurzający dla pancerników, mówię o Chabarowsku, ale wydaje mi się, że ten nerf był zbyt radykalny i wystarczyło ten zasięg jego dział obciąć o kilometr, a nie skrócić go do tam, nie wiem, trzynastu i pół czy, czy coś koło tego. Nieważne. Zastanawiałem się, czy tą bitwę pokazywać, bo yy, no jest Mistrzostwo Świata, to już mówię, jest Mistrzostwo Świata, ale nie lubię tego okrętu i, i okręt jest już ograny, jest znany i mówię, kurka, czy to pokazać. Ale słuchajcie, yy, zobaczcie na losowanie. Gramy przeciwko ósemkom, dziewiątkom i dziesiątkom, czyli jesteśmy w środku stawki, no ale są dziesiątki. No i nagle się okazuje, że sobie patrzę na podsumowanie bitwy, no i kolega Alfa i Omega wbija nam ileś cytadel. Ile, to zobaczycie. No a to jest oczywiście niszczyciel, więc wbijać z niszczyciela cytadelę w przeciwników. Domyślam się, że w krążowniki, no bo w pancerniki nie ma takiej możliwości. No to już, już jest sztuka. Musi się to pewnie odbyć na dość małym dystansie, więc bitwa oprócz tego, że będzie z, z serii Mistrzostwa Świata, może być naprawdę ciekawa i dlatego właśnie chciałem Wam tą bitwę pokazać. Ja powtórki wcześniej nie oglądałem, więc wszystko co zobaczę jedziemy ad hoc na żywo i dla mnie to też będzie zapewne niespodzianka, tak jak i dla Was. Moi drodzy, widzicie sobie trzech klanowiczów z klanu Q R F. Oprócz Alfy i Omegi jest na Chabarowsku dzielny Tabaluga, jest do tego Adam trzy M albo Adamem.
Jak mnie Adamem będzie oglądał, to może mnie poprawi. E, tak czy owak, e, chyba Alfa i Omega sobie grinduje do, do Chabarowskiego, no bo gra dziewiątką, a koledzy grają e, dziesiątkami. Niemniej jednak mamy pierwszy cel w postaci Grozowoja. To także jest ciekawa jednostka z dużo lepszym kamuflażem, e, ale też bardzo dobrą artylerią i przyzwoitymi torpedami, do tego nienaganną obroną przeciwlotniczą, bo ja przypomnę, że on tam jeszcze może mieć rozbicie, chyba ma też naprawkę, bo dostał takiego właśnie buffika w postaci naprawki. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekaw, czy kolega na hubie przyjął torpedę. Nie, nie przyjął, wywinął się, mimo że huba nie jest super zwrotnym okrętem. No i teraz będziemy lekko staranowani przez Donskoja, który nas wepchnie na wyspę i będzie się trzeba z tej wyspy prawdopodobnie tutaj wygramolić. No to zobaczmy, czy się uda nam wygramolić. Ja to trochę przyspieszę, żeby było bardziej interesująco. No i teraz widzimy tutaj Missouri, które przyjęło torpedy, więc zapewne dostało zalanie. No w związku z czym należałoby to Missouri podpalić, co też tutaj kolega próbuje uczynić. Zobaczcie, salwy za ponad dwa i za ponad trzy tysiące, a tu tylko działa sto trzydzieści milimetrowe, więc jak widzicie, te hajki również potrafią zadawać obrażenia. Niestety nie udało się do tej pory podpalić, ale ta ostatnia salwa, która doleciała, jak widzicie, spowodowała pożar. No i ten pożar trwa i będzie trwał, bo wcześniej, jak mówiłem, Missouri dostało torpedy, więc pewnie sobie reperowało, aby nie mieć zalania. No i to już będzie potencjał, który jest na naszym koncie w postaci trwającego pewną ilość czasu pożaru. No i teraz widzę, na ruszt wzięty jest Bismarck. Na razie jeszcze mamy na niego przestrzał. Niebezpiecznie zbliżyliśmy się do linii, trzeba na to... Oj nie, przepraszam. Zbliżyliśmy się do linii, która oddziela środek epicentrum od drugiego ringu. Chciałem powiedzieć, że trzeba będzie uważać, bo okręt zacznie tracić moc silnika, ale to nie ten sektor mapy. Tutaj cały czas jesteśmy w centrum uwagi i zobaczcie, że te trzy niszczyciele tutaj dominują na tym środku. Na razie tego środka się nie udało przejąć. No jest tutaj Bismarck. Jeżeli chodzi o grę niszczycielami, no to żeby pognać pancernik, to trzeba mieć przeładowane torpedy, bo jak pancernik puszuje i torped nie mamy, to niszczyciel wobec niego może okazać się, moi drodzy, bezradni i to pewnie sobie wszyscy z tego zdajecie sprawę. Na razie obrażeń mamy niewiele, ale pamiętajmy, że jest to okręt artyleryjski, który będzie się w miarę upływu czasu zapewne rozkręcał. Myślę, że może być problem, żeby trafić tą hubę, bo Dużo większe wyprzedzenie trzeba by było zastosować przy prędkościach, jak, jakie ten okręt rozwija, a nie było na to szans, ponieważ on się już chował za wyspą. Pojawia się Alaska, no i ona teraz staje się dla nas tutaj celem priorytetowym. Pojawia się jeden pożar, chyba wcześniej był również podpalony przez kogoś innego. Mam wrażenie, że ta Alaska ma dwa pożary, dobrze widzę? Chyba ma dwa, no bo dwa sektory na śródokręciu płoną. Alaska, jak widzicie, już ma troszeczkę dosyć, zaczyna się oddalać, cały czas przyjmuje tutaj obrażenia. Te pociski, słuchajcie, z niszczycieli radzieckich i w zasadzie jakiego byście nie wzięli od poziomu na pewno piątego, są naprawdę bardzo interesujące, bo są szybsze niż w innych klasach, w innych niszczycielach na tych samych poziomach, więc strzela się z tych pocisków naprawdę zaskakująco łatwo. No one są lżejsze, więc lecą troszeczkę dłużej niż do celu niż na przykład, nie wiem, Z A O, dajmy na to, które jeżeli chodzi o celność i, i szybkość lotu pocisków, to w zasadzie może być wzorem, a także o, o skupienie tychże pocisków. Natomiast, natomiast no jeżeli chodzi o niszczyciele, to myślę, że to są jedne z najskuteczniejszych dział, jakie możemy spotkać w grze, pomijając na przykład fantastyczne właściwości P P ków na niszczycielach niemieckich, zwłaszcza tych wysokiego poziomu. Tak czy owak, bitwa, widzicie, trwa. Kolejne pociski odłamkowo burzące spadają na przeciwników. Obrażenia nadal nie są zbyt wielkie, ale ja jestem przekonany, że tutaj naprawdę za chwileczkę będzie się działo. Ja naprawdę nie mogę się doczekać tych wstrzelonych tutaj cytadel, a trochę ich będzie. Jestem bardzo ciekaw tego, w jakich okolicznościach to nastąpi, więc, więc czekam na jakąś tutaj konfrontację z tymi krążownikami gdzieś tam w zwarciu. Ten Bismarck, jak widzicie, cały czas tutaj utrudnia nam życie, życie na kapie środkowym. Jeden z kolegów z naszego dywizjonu padł, to jest, to jest Chabarowsk. Został nam kolega na Gieringo, on prawdopodobnie zbyt dużo hapsa tutaj nie ma. Ja sobie pozwolę na to spojrzeć, gdzie on się znajduje. Jest tutaj, ma raptem cztery tysiące trzysta hapsa i już wracamy do centrum pola bitwy. No i trzeba będzie prawdopodobnie jakiś tutaj plan, nie wiem, zaradczy, naprawczy zastosować wobec tego Bismarcka, który tam sobie zaparkował za wyspą. Dobrze by było gdzieś tam być może do niego podpłynąć i zaaplikować mu jakieś torpedy. No ale on tam bezkarnie sobie nie stoi, bo jak widzicie, nasz lotniskowiec cały czas go e, nęka.
e, Audacious. Po przeciwnej stronie jest Midway. Kapitan tego lotniskowca, jak widzicie, ma już jednego fraga na koncie, więc radzi sobie zapewne całkiem sympatycznie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na podsumowaniu bitwy, ile expa kapitan tego lotniskowca zdobędzie i na ile będzie nam w stanie tutaj w tej rozgrywce pomóc. No i zobaczmy. Przewaga drużyny zielonych polega na tym, że mamy dwa niszczyciele, co oznacza, że będzie nam łatwiej tutaj szło, jeżeli chodzi o przejmowanie kapów. A natomiast ogólnie przeciwnik ma o jeden okręt więcej, więc bitwa pozostaje póki co nierozstrzygnięta. Mamy minimalną dosłownie przewagę, jeżeli chodzi o punkty. To jest, to jest przewaga na poziomie około tam trzydziestu paru punktów, więc zobaczmy, ona w tej chwili się zwiększa, ale zobaczmy, jak to dalej będzie, moi drodzy, wyglądało. Znowu nasz lotniskowiec męczy Bismarcka. Ten Bismarck, który tu się chował za wyspą, został zamęczony. No i co? No i teraz będzie trzeba sobie tutaj gdzieś poszukać jakiegoś ciekawego celu do ostrzału. Widzę, że się Alfa i Omega chce szykować do torpedowania tego Bismarcka, który tutaj wchodzi na środkowy kap. On jeżeli zużył swoje hydro i tego hydro nie ma, to może się okazać, że będzie tutaj troszeczkę taki bezbronny przed nami. Ja już bym tymi torpedami strzelał. Myślę, że idealnie to zrobił Alfa i Omega. Jeżeli zbyt mocno kursu kapitan Bismarcka nie zmieni, to myślę, że jest wielce prawdopodobne, że spora ilość tych torped trafi. Niewykluczone, że ma użyte odpalone hydro. Aczkolwiek nie, chyba nie, bo powinien tutaj, on ma to hydro chyba na sześć kilometrów, jeżeli chodzi o wykrywanie okrętów, bo to jest to hydro niemieckie i mam wrażenie, że ewentualnie byłby w stanie Taszkenta wykryć, a widzicie, te torpedy w tej chwili płyną i on jakoś tam nie zaczął zmieniać kursu. Dopiero teraz, gdy już zobaczył, nazwijmy to w sposób naturalny. Oj, obawiam się, że z tych torped niewiele w niego trafi, być może jedna. Tak też się stało, ale wpadła z zalaniem i to zalanie prawdopodobnie będzie postępowało. Poszła naprawka ze strony Bismarcka. Zobaczymy, czy naprawka, czy zalanie będą skuteczniejsze. Jeżeli zalanie będzie skuteczniejsze, to wydaje mi się, że ten okręt za chwileczkę znajdzie się na dnie. Tak też się dzieje. Trafia na nasze konto i to jest frag numer jeden. A my powolnymi, powolnymi kroczkami tutaj, zobaczcie, Docieramy do stu tysięcy obrażeń. No teraz będzie można przyjolować, bo Władywostok jest na czterech kilometrach. Myślę, że jak wypłynie zza wyspy, to ta mm, odległość dzieląca nas od tego pancernika będzie wynosiła gdzieś około dwóch kilometrów, czyli tak naprawdę w zasadzie bez względu na prędkość, jaką dysponują wystrzeliwane przez nas torpedy, on prawdopodobnie nie będzie w stanie ich uniknąć. Już mamy przeładowane wszystkie trzy wyrzutnie. Złapał nas na proximity. Jeszcze mamy tutaj w pobliżu Kutuzowa. Wydaje mi się, że Kutuzow jakiegoś super bicia na nas miał nie będzie, ponieważ najzwyczajniej w świecie, zobaczmy, ile tych torped tu wpadło. No wydojony do zera, siedem torped. Kutuzow nie będzie miał na nas wbicia, ponieważ będzie mu przeszkadzała ta wyspa, a on ma szybkie pociski i bardzo celne, które mają płaską trajektorię lotu, więc nie ma szans na to, aby, aby ten Kutuzow był w stanie tutaj, póki jesteśmy za tą wyspą, w jakiś tragiczny sposób przeszkodzić. On teraz musi się martwić o siebie i musi uciekać. Szkoda, że nie udało się na nim zrobić fraga. No ale teraz kolega tutaj na Taszkencie, jak widzicie, zbliża się do Midwaya. Bitwa jest w zasadzie, słuchajcie, rozstrzygnięta. Ja byłem ciekaw, w kogo będą wpadały te cytadele i teraz już mam wrażenie, że będzie to Midway. Myślałem, że, że będzie strzelanie do krążowników. Ta odległość między Taszkentem a Midwayem, jak widzicie, dość szybko się zmniejsza i myślę, że będziemy w stanie zobaczyć, przy jakim dystansie, jak mocno się trzeba zbliżyć do Midwaya, aby wpadały w niego cytadele. Midway, jak widzicie, próbuje się bronić. Tutaj wysyła nam cały czas samoloty, aby nas niepokoiły. Wpadła pierwsza cytadela, to jest dystans siedmiu kilometrów, więc teraz macie wiedzę na temat tego zniszczyciela rosyjskiego, radzieckiego, na jakim dystansie można wbijać cytadelę. Jest kolejna cytadela, teraz jeszcze następna. No myślę, że tego Midwaya tutaj skończymy. Jest wisienka na torcie, cały czas wpadają cytadele. No to już jest pięć kilometrów, więc, więc na tym dystansie wpadają, ale jak widzieliście, zaczęły wpadać gdzieś mniej więcej od około siedmiu kilometrów. Powoli, powoli zbliżamy się do końca bitwy. Myślę, że za chwileczkę będzie kropka nad i i za chwileczkę ten Midway zostanie zatopiony. Zbliżamy się również do dwustu tysięcy obrażeń. Myślę, że tą granicę uda się przekroczyć, bo mam wrażenie, że ten Midway ma jeszcze trochę H P i jest to na tyle dużo, że, że granicę dwustu tysięcy obrażeń uda się przekroczyć. Zobaczmy, kolega tutaj będzie chciał prawdopodobnie go torpedować. Czy się Midway wywinie z torped, czy nie, to za chwileczkę zobaczymy. A ja zapraszam Was w tym momencie na podsumowanie bitwy.
No dobra, podsumowanko z Taszkenta wygląda w ten sposób, że uzyskaliśmy dwieście trzy tysiące obrażeń. W sumie trafionych pocisków było dwieście sześćdziesiąt cztery. Te pociski wywołały pięć pożarów. Ulokowaliśmy w przeciwnikach dziewięć torped, które spowodowały trzy zalania. Midway dostał, jak widzicie, dziewięć cytadel. Myślę, że gdyby Alfa i Omega strzelał cały czas tam w to miejsce pod kominy, to ten Midway skończyłby się szybciej i tych cytadel byłoby dużo więcej, bo jak zwrócicie uwagę, to pociski, które wpadały na wysokości komina, wbijały cytadele. Mamy cztery razy przejęcie kapa wspólnie z innymi członkami zespołu, jeden raz przejęcie kapa solo, sześć razy obronę bazy, no i do tego jeszcze udało się zestrzelić dwanaście samolotów. Są też trzy fragi, jest też duży kaliber i widzę, że jest dewastujące uderzenie. trzy tysiące sto jedenaście expa bazowego, bardzo dobry wynik, bardzo dobry exp bazowy. Zobaczcie, jak daleko są inni członkowie w tej stawce. Myślę, że bitwę można uznać za bardzo, ale to bardzo udaną. To jest oczywiście Mistrzostwo Świata. Midway spompowany za sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset, więc w całości zobaczcie Władywostok, który przyjął siedem torped za ponad sześćdziesiąt tysięcy uszkodzony, a do tego jeszcze Bismarck blisko czterdzieści tysięcy, Missouri ponad szesnaście, Alaska trzynaście i kolejny Bismarck tylko tam dwa i pół tysiąca. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy obrażeń wpadło z dział artylerii głównej, z czego z pepeków, jak widzicie, pięćdziesiąt osiem tysięcy, z obeków tylko trzydzieści osiem tysięcy. Natomiast do obeków należałoby dodać jeszcze, moi drodzy, pożary, które spowodowały obrażenia w wysokości dwudziestu trzech tysięcy. Jeżeli chodzi o zarobek, kolega grał bez konta premium, zarobił dwieście dwadzieścia pięć tysięcy netto. Gdyby uży-, używał konta premium, ten zarobek, jak widzicie, wyniósłby trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Okej, mam, mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała. Moim zdaniem była dość ciekawa. Powiem szczerze, że się na początku spodoba-, spodziewałem konfrontacji z krążownikami. E, którymś z tych krążowników z ósmego tieru tak naprawdę, albo Kutuzowem, albo jakimś tam Eugenem. Okazało się, że cytadelę wbijaliśmy w Midwaya. W tej powtórce to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne powtórki. Zapraszam do subskrybowania kanału i mówię Wam do usłyszenia.